Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku moich codziennych rozmyślań razem z Biblią. Dzisiaj chciałbym, abyśmy porozmawiali na temat szacunku. Czy wiecie o tym, że szacunek tak naprawdę mówi nie tyle o innych, ile przede wszystkim o Was? Każdy z nas chciałby cieszyć się zdrowymi, dobrymi relacjami, zgodnymi zasadami współżycia społecznego i po prostu szczęśliwie komunikować się z innymi ludźmi. Ale czy zawsze tak jest? Z pewnością nie. Chciałbym, abyśmy dzisiaj porozmawiali o tym, czym jest szacunek i dlaczego warto go okazywać. Darzcie siebie wzajemną, serdeczną, braterską miłością. Wyprzedzajcie się w okazywaniu szacunku. Pierwszymi osobami, z którymi mamy kontakt, gdy rozpoczynamy nasze życie, jesteśmy jeszcze małymi dziećmi. Są to nasi rodzice. My uczymy się od nich pierwszych zasad poszanowania siebie wzajemnie. Gdy sięgniemy wzrokiem troszeczkę dalej, to myślimy o tym, aby szanować naszych przyjaciół, naszą najbliższą rodzinę, a dopiero później całkiem obcych nam ludzi. W drugiej Księdze Mojżeszowej znajdujemy zapis, który znalazł się w 10 przykazaniach, które Mojżesz otrzymał prosto od Boga i zapisał na kamiennych tablicach. W tych 10 przykazaniach znajduje się takie zdanie, które mówi o tym, abyśmy czcili, czyli szanowali ojca swojego i matkę swoją i że jest to przykazanie z obietnicą, że będzie nam się z tego powodu dobrze żyło. Myślę, że nie bez powodu zdanie, które znajduje się wcześniej, przed tym, które mówi o okazywaniu sobie wzajemnie szacunku, nawiązuje do wzajemnej miłości. No i właśnie, aby być zdolnym do okazywania szacunku drugiej osobie, trzeba mieć w sobie miłość. To miłością jest poważanie drugiego człowieka, okazywanie mu szacunku, docenienie go, a także zwykła kultura osobista, która wymagana jest w jakiejś najprostszej relacji czy w komunikacji społecznej. Ale szacunek powinien działać tak naprawdę w obie strony. Czyli wspomnieliśmy o tym, aby właśnie dzieci szanowały rodziców. Tak samo rodzice powinni szanować swoje dzieci. Możemy powiedzieć o tym, aby pracownicy szanowali swoich pracodawców. Ale czy pracodawcy nie mają szanować swoich pracowników? Oczywiście, że tak. Tak samo, czy tylko żona ma okazywać szacunek swojemu mężowi? Również mąż powinien poważać, szanować i kochać z całego serca swoją żonę. Jeśli nie okazujesz szacunku innym ludziom, ten szacunek nie będzie ci okazany. Chciałbym to wyraźnie zaznaczyć, że jako chrześcijanie jesteśmy powołani do okazywania szacunku. Każdy z nas winien jest drugiemu człowiekowi szacunek. Tak to jest, ponieważ Pan Bóg stworzył nas i sprawił, że pomiędzy nami może postawić znak równości. Jesteśmy równi przed Bogiem. Bóg Nie czyni różnicy między ludźmi w zależności od koloru skóry, wyznania, języka, czy też jego właśnie poglądów. Bardzo łatwo możemy sprawdzić, czy umiemy szanować osobę, na przykład w rozmowie. Kiedy rozmawiamy na jakiś konkretny temat, łatwo możemy przekonać się o tym, czy umiemy wysłuchać naszego rozmówcę. Czy może raczej przerywamy, czy jesteśmy nieuprzejmi, niekulturalni, niecierpliwi, albo nie dajemy czasu i miejsca tej drugiej osobie, aby mogła się swobodnie wypowiedzieć właśnie w takim poczuciu, że jest całkowicie szanowana, niezależnie od poglądów. Czymś bardzo negatywnym i niestety obserwuję to w nasilający się sposób w internecie, mamy do czynienia z hejtem, mamy do czynienia z obrażaniem się, z gardzeniem sobą albo poniżaniem się w słowach, a zdarza się nawet, że i w czynach. Ja sam wyróżniam kilka różnych rodzajów szacunku wobec innych ludzi. Tym dla mnie osobiście najważniejszym jest szacunek wobec moich rodziców, którzy przyprowadzili mnie na ten świat i dzięki którym jestem. Chciałbym zawsze szanować ich, dbać o nich i też poważać, doceniać, opiekować się nimi, kiedy będą tego potrzebowali. Również to samo dotyczy mojej najbliższej rodziny, dotyczy to również moich dzieci. Trzecią grupą jest grupa moich przyjaciół, bliskich znajomych, dalszych znajomych, a także ludzi obcych. Czwarta grupa jest to grupa osób, które zasługują na wyjątkowy szacunek z tego powodu, że zrobiły coś naprawdę wyjątkowego, z powodu czego ten szacunek im się należy. Wśród nas żyją ludzie, którzy zasługują na taki właśnie szacunek. Może to być na przykład lekarz, który uratował tobie życie. Może to też być dobry nauczyciel, który kiedy chodziłeś do szkoły, wymagał od ciebie wiele, ale teraz masz takie poczucie szacunku i wdzięczności, ponieważ dzięki temu dziś osiągnąłeś wiele w dziedzinie edukacji. Może to być duchowny, który przyprowadził cię do Boga i który troszczył się o twój wzrost duchowy. Może powiem też kilka słów na temat lojalności. To jest moje osobiste zdanie, ale wydaje mi się, że lojalność jest mocno przereklamowana. Myślę, że szacunek należy się każdej osobie, ponieważ jesteśmy równi w oczach Bożych i każdego z nas Bóg stworzył. Samej lojalności nie powinniśmy sobie narzucać, bo przecież lojalność jest niczym innym jak aktem naszej osobistej woli, czyli musimy w tym wszystkim naprawdę czuć się wolni. Wtedy, kiedy chcemy służyć drugiemu człowiekowi swoim czasem, swoją bliskością, swoim szacunkiem, czy nawet pieniędzmi. Niestety nie zawsze wygląda to tak różowo I myślę, że również niewiele osób jest takich, które zasługują na naszą lojalność, bo tak jak w przypadku szacunku, szacunek powinniśmy okazywać każdemu człowiekowi, natomiast lojalność już niekoniecznie. Czy na przykład pracownik, który zostaje zmuszony przez swojego pracodawcę, powinien podpisać tak zwaną lojalkę? Myślę, że nie. Jak okazać lojalność osobie, która sama łamie zasady i dobre wartości? Tak naprawdę my sami decydujemy, komu chcemy się poświęcić i komu aktem naszej dobrej woli oddajemy kawałek naszego osobistego życia. Bo przecież nie jesteśmy niewolnikami ludzi. Chciałbym na koniec powiedzieć o wyjątkowej duchowej zasadzie, którą również znajdujemy w Piśmie Świętym, a mianowicie to, co zasiejesz, to też będziesz zbierać.